Dzisiaj temat bardzo poważny, ponieważ dotyczący naszego życia i zdrowia, a porozmawiamy sobie dzisiaj o apteczkach pierwszej pomocy. Opowiem Wam o tym, co taka podstawowa apteczka powinna zawierać, pokażę Wam kilka rodzajów apteczek, ale to nie wszystko, ponieważ zobaczycie również, jak używać stazy taktycznej, a także opatrunku izraelskiego i o tym, jak dokładnie posługiwać się tego typu sprzętem, opowie Wam mój specjalny gość, ale to już w drugiej części tego filmu. Na rynku dostępnych jest wiele apteczek. W naszej ofercie znajdziecie ich co najmniej kilkanaście, a ja moją opowieść zacznę od takiej niewielkiej, podstawowej i powiem Wam zaraz, co taka apteczka zawiera. Taka niewielka apteczka zmieści się w plecaku, w torbie, zabierzecie ją ze sobą nawet na rower, a dzięki niej udzielicie pomocy sobie, a także innym osobom, które możecie spotkać i będą one poszkodowane chociażby w jakichś wypadkach. A co znajduje się na wyposażeniu takiej podstawowej apteczki? Już Wam zaraz opowiadam. Mamy tutaj trzy bandaże elastyczne o różnej długości i szerokości, opatrunek chłonny, rękawiczki, nożyczki, plaster, chusteczki do dezynfekcji rąk, opaski, dwie maseczki do resuscytacji i kilka agrafek. To jest tak naprawdę taka podstawowa apteczka, a ten zestaw akcesoriów, które ona zawiera, pozwala udzielić pierwszej pomocy. Takich niewielkich apteczek w naszej ofercie znajdziecie co najmniej kilka. Natomiast za chwilę pokażę Wam inne, większe apteczki. Ale prawda też jest taka, że kolejne większe apteczki będą po prostu rozwinięciem tego podstawowego zestawu. I w tamtych następnych apteczkach pojawią się również dodatkowe elementy. Mam tutaj kolejne dwie apteczki, apteczkę turystyczną i apteczkę rowerową. I zaraz Wam pokażę, co jest w środku, czym różnią się one od tej podstawowej pokazanej przed chwilą. Te apteczki różnią się od podstawowej pokazanej Wam przed chwilą tym, że niektórych elementów jest w nich po prostu więcej. Więcej plastrów, więcej opatrunków, czy więcej bandaży elastycznych. Ale pojawiają się dwa ciekawe elementy. Przede wszystkim dużo większe nożyczki, którymi łatwiej operować, a także koc NRC.
Być może ktoś z Was nie wie, co to jest koc bądź folia NRC. Otóż jest to cienka płachta metalizowanego tworzywa, dzięki której łatwiej utrzymać komfort termiczny ciała. Jest ona używana w ratownictwie, we wspinaczce, a także w podróżach czy wyprawach turystycznych. Jej użycie po prostu opóźnia proces wychładzania organizmu. Czas na kolejną apteczkę, już sporo większą od tych, które pokazałem Wam wcześniej. Zobaczmy, co dodatkowo kryje ta apteczka w środku. Ta apteczka jest rozwinięciem wcześniejszych, natomiast jest większa, zawiera więcej elementów, które już znacie z poprzednich apteczek, ale również zawiera dodatkowe akcesoria, jak na przykład instrukcję pierwszej pomocy, która może nam się przydać w awaryjnej sytuacji. Ale mamy tutaj również trójkątną chustę bawełnianą, dzięki której zrobimy temblak, siatki opatrunkowe na głowę i na kończyny, a także opatrunek hydrożelowy. Opatrunki hydrożelowe są wykonane z polimerów o galaretowatej strukturze. Charakteryzują się tym, że nie przyklejają się do rany, a więc je można w bardzo prosty i bezbolesny sposób usunąć. Idealnie nadają się na oparzenia. Teraz kolejna duża apteczka. Taką apteczkę zabierzcie ze sobą do samochodu, bądź trzymajcie po prostu w domu, bo może Wam się przydać. Zobaczmy, co kryje w środku. Podstawowy zestaw jest podobny do tego, jaki pokazałem Wam wcześniej. Mamy tutaj zatem więcej opatrunków, więcej bandaży uciskowych czy plastrów, ale pojawiają się, tak jak w poprzednich przypadkach, dodatkowe elementy. Mamy tutaj maseczki na twarz i jeszcze jeden ważny element, który przyda nam się w samochodzie, czyli kamizelkę odblaskową, którą możecie założyć podczas udzielania pomocy. Ale to jeszcze nie koniec. Teraz przechodzimy do specjalnej apteczki, do apteczki taktycznej, która zawiera wyjątkowe elementy. O ich zastosowaniu, o tym, jak ich używać, opowie mój specjalny gość, z którym spotkałem się kilka tygodni temu. Cześć Sergiusz.
Witam.
Moim gościem dzisiaj jest Sergiusz Kośka, człowiek, który wiele lat zajmował się ratownictwem w warunkach specjalnych, czerwoną taktyką i wie o ratownictwie prawie wszystko, bądź nawet wszystko.
Dokładnie. Mamy teraz do pokazania apteczkę taktyczną. Co mamy dodatkowo? Na pewno staza. To jest podstawa na polu walki, ale w dzisiejszych czasach, biorąc pod uwagę to, co się dzieje za wschodnią granicą, ogólnie na świecie, tak naprawdę powinniśmy mieć. Ja taką stazę wożę i w samochodzie, i leży w domu. Lepiej niech sobie leży, tak?
Staza taktyczna służy nam do opanowania dużych krwotoków z kończyn, czyli ręce, nogi, tak naprawdę ekstra sprawa. Nie może być staza tak ułożona, bo jeżeli mówimy o strzelnicy, o jakichś ranach postrzałowych na przykład, musimy ją tak ułożyć, żeby założyć ją sobie jedną ręką, bo możemy mieć tak naprawdę postrzał w drugą, nie będzie osoby, która nam pomoże i ona musi być rozpakowana przede wszystkim i ułożona, tak? I przećwiczona tak naprawdę do zakładania. Tak jak mówiliśmy, staza działa nam na rękach, nogach, co w przypadku, jeżeli postrzał bądź inne obrażenie będziemy mieli krwotok, mocny krwotok z pach, pachwin, okolic szyi, ewentualnie jakieś tam boki tułowia. Mamy tutaj w tej apteczce opatrunek hemostatyczny. Hemostatyków tak naprawdę teraz jest multum, dużo firm się specjalizuje, działają one podobnie, powodują po prostu zrobienie skrzepu szybkiego w ciągu tam 3 do 5 minut. Jeżeli upakujemy to w ranę, zrobi nam się skrzep i sytuację będziemy mieli opanowaną. Ekstra sprawa, tak naprawdę powinniśmy to mieć nawet w domu. W apteczce taktycznej mamy jeszcze dodatkowo rurkę nosowo-gardłową, najlepiej dobraną mniej więcej do rozmiaru swojego tak naprawdę, nie? Dodatkowo opatrunki typu izraelskiego IW. Możemy wykorzystać to naprawdę przy dużo różnych urazach. Jeżeli mamy mocne krwawienia, ekstra sprawa.
Jak już jesteśmy przy stazie i opatrunku izraelskim, to pokaż, jak tego sprzętu prawidłowo użyć. Zacznijmy od stazy.
Ok, a więc staza taktyczna, tak naprawdę ona też w warunkach taktycznych będzie inaczej ułożona, bo będziemy musieli mieć możliwość założenia ją jedną ręką. Ale jeżeli tutaj mówimy o takich warunkach, że jesteśmy w górach, może tak się stać, przecież to też nie musi być postrzał, możemy się, nie wiem, na coś nabić i będziemy mieli tutaj mocny, mocny krwotok. Stazę, jak zakładamy stazę? Stazę zakładamy 5-7 cm nad zranieniem. Tutaj ją zaciągamy jak najmocniej i dodatkowo zaciągamy krępulcem. Tak naprawdę tutaj nie będziemy koledze robić bólu. Już chyba trochę czujesz, tak?
Tak.
Powinniśmy sprawdzić, czy na ręku odcięliśmy puls. Zabezpieczamy ją w ten sposób. Tutaj mamy miejsce do zapisania czasu, kiedy staza była założona.
No to teraz czas na opatrunek izraelski.
Dobra, tak naprawdę świetna sprawa. Jest wykorzystywana od już nie zliczę, ale kupy lat. Opatrunki izraelskie mamy w różnych rozmiarach. Co jest fajne, tak naprawdę ucisk robimy przez właśnie ten kawałek plastiku. Czyli tu mamy miejsce, tak naprawdę to jest miejsce, które ustawiamy centralnie nad naszą raną. Po kilku oplotach, żebyśmy właśnie uzyskali ten mocny, mocny nacisk na tą krwawiącą ranę. O, odwracamy stronę opatrywania. Czujesz ucisk?
Tak jest, tak, tak.
I tu mamy też taki plastik do zabezpieczenia, żeby nam się to wszystko nie rozwiązało. Tak naprawdę możemy to też założyć na zastosowany hemostatyk jako zabezpieczenie, żeby nam tego nie wydmuchało wszystkiego. Słuchaj, na zakończenie myślę, że najważniejszym co będzie, to żebyśmy mieli tą apteczkę. A czy dorzucimy sobie do tego stazę, hemostatyk, cokolwiek, nie wiem, wentylowy opatrunek, to już jest inna bajka, tak? Ale żebyśmy mieli i te podstawy mogli zabezpieczyć. Termika bardzo ważna, telefon i myślę, że to jest, na tym kończymy.
Sergiusz, bardzo Ci dziękuję za te wszystkie rady. No i cóż, gdzieś tam kiedyś do zobaczenia.
Do zobaczenia na szlaku. Ponownie.
To tyle o apteczkach. Pamiętajcie, że taką apteczkę mniejszą bądź większą zawsze warto mieć przy sobie. A ja Wam życzę, żebyście apteczki nigdy nie musieli używać. Dwie maseczki do resuscytacji. Dobra. Dwie maseczki do resuscytacji.